Właśnie to jest takie pytanie każdej osoby. Plan treningowy na redukcję, a plan treningowy na masę. No generalnie ja uważam, że jakby no, z jednej strony większego znaczenia nie ma plan treningowy na masę czy na redukcję, no bo wyznacznikiem jest jednak jedzenie. Możesz iść tym samym planem i jeść więcej lub iść tym <laughs> samym planem i jeść mniej. Więc i tak, jeśli będziesz jadła mniej, to nie urośniesz, a jak będziesz jadła więcej, to i tak nie zredukujesz. Ale jednak tą redukcję czy masę można przyspieszyć jakimiś tam małymi zmianami w planie treningowym. Trening taki mocno obwodowy na sali, czyli jakieś TRX-y, ćwiczenia mocno funkcjonalne, jakaś opona, jakieś treningi obwodowe praktycznie, <clears throat> żadnych przerwy pomiędzy ćwiczeniami, powiedzmy 3-5 takich obwodów, ale też
Bardzo intensywne treningi zdarzają.
tak, takie no na wysokim tętnie, ale za to krótkie. A z drugiej strony wolny ciężar i teraz jakby to wyglądało.
Duży ciężar.
Feeling you not never stopping. Crazy cause now that I'm popping, all of these be flocking. Look at my wallet and looking for cash cause they see all that I'm dropping. Driving the new way right out of the parking lot. Even if you by my side or not. Be looking for the spot when I'm chilling and they looking for the drop, but it don't matter. Cause now that I'm with you, I feel it better whenever you come and kick it around. I'm vibing on a type of level, feeling you throughout my body, driving me all up insane in the brand where you playing these games. Got me feeling jealous, babe. Crazy kind of things like I think that I love ya. All these other dudes don't deserve ya. I think it's important that she knows that I
What are you banging? Oh yeah. You safe with me, nobody be popping off. You safe with me, nobody be popping off. Trips out of town cause the money's up. We gon' get it poppin', ain't nobody gon' touch. When we out of town, put that on me. We gon' get it poppin', here go 50 on me. We gon' get paid now, feeling okay now. If you wanna play now, that's okay. We gon' get paid now, feeling okay now. You just need to trust me on the way. Oh, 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 oh.
tricking dudes like a face, man, playing me all day, man. Got my heart screaming, what now? Saw you with the other man, know that I felt that. It ain't that hard to pick up the phone and let me know where we go from here, though. You just give me one last kiss, now you at the door, stabbing in the back too.
Cześć Wam, z tej strony Adam Bartosiak, trener personalny, a ze mną jest Monika Korzeniecka.
Cześć.
Mogliście już oglądać na jednym z naszych vlogów odnośnie treningu całego ciała.
Do FBW zapraszamy do obejrzenia, jeżeli nie widzieliście.
Tutaj gdzieś tam na pewno damy oznacznik.
Macie gotowy plan.
Tam jest gotowy plan, jak sobie go ułożyć na 3 dni, przykładowe. A dzisiaj chcemy omówić właśnie też plan treningowy. Zrobiliśmy taki szybki trening, oczywiście pokazowy tylko dla Was, pomiędzy treningiem siłowym a treningiem obwodowym. No i który trening lepszy na masie, a na redukcji? A czy w ogóle jest jakakolwiek różnica, tak? No bo tak naprawdę chodzi o nadwyżkę.
No to są dwa zupełnie inne treningi też.
Dokładnie, a fundamentem jednak jest nasza dieta, no bo jeśli będziemy mieć nadwyżkę kaloryczną, no to nieważne na jakim planie jesteśmy, to i tak będziemy w okresie anabolicznym, będziemy się tutaj rosnąć, a jeśli będziemy na deficycie kalorycznym, to cholera wie, na jakim będziemy planie tak naprawdę i tak będziemy się redukować.
Będzie. I tak schudniemy.
No ale jednak gdzieś możemy sobie wspomóc naszą, załóżmy, redukcję i wybrać sobie odpowiedni plan treningowy. I który byłby lepszy według Ciebie? Taki ten pierwszy, co pokazaliśmy, siłowy, czy jednak obwodowy?
Ja jednak jestem za tym, żeby dwa treningi łączyć w swoim planie. Jednego dnia na przykład dać trening obwodowy, intensywny, a następnego dnia trening siłowy, lecz wybrałabym duży ciężar, ale mniej powtórzeń na treningu i żeby skrócić ten czas całego
Całej sesji treningowej.
treningu, całej sesji treningowej. I wtedy nie obciążamy tak układu nerwowego, co na redukcji jest nam naprawdę tak, przez ten deficyt kaloryczny.
I tak obciążony. Tak czy siak mamy, dokładnie, mamy deficyt kaloryczny, nasz układ nerwowy jest coraz bardziej podrażniony, no bo jednak coś się dzieje, wprowadzamy go w stan taki dość no niebezpieczny, dla niego to jest moment zagrożenia, więc się stresuje, jest w stanie stresującym.
Nienaturalny.
I jeszcze jakbyśmy utrzymali taką objętość treningową jak na masie, no to podejrzewam, że długo by ta redukcja by nie potrwała.
Nie potrwała. Rzucilibyśmy się na jedzenie i to by było na tyle.
Proste. Więc myślę, że taką najlepszą ceną wskazówką na pewno byłoby utrzymać ten ciężar, co był na masie, ale ta objętość na pewno, żeby była skrócona, czyli robimy, nie wiem, 2-3 serie, taki mocny bodziec i koniec.
Na masie, tak.
Dziękuję. Krótka sesja, żeby jednak nie przemęczyć tego układu, a następnego dnia, czy dzień następny, wolny i następny dzień treningowy, jednak sobie się skupić na obwodowym treningu. 5, załóżmy, różnych ćwiczeń, jedno i po drugie po kolei robimy i powiedzmy 3-5 takich obwodów i znów maksymalnie 20-30 minut na jednym i drugim treningu, tak żeby wejść, robimy, dajemy bodziec, wychodzimy.
Tak, i większy czas wtedy mamy na regenerację, na wypoczywanie, kiedy
No to jest taki czas, kiedy no, potrzebujemy no, dużo snu, mamy mało jedzenia, a jedzenie to jednak jest to pula energii, którą spożywamy, nasze paliwo, więc jeśli jedziemy na rezerwie, więc ciężko, żebyśmy tutaj jechali na pełnych <laughs> tak.
Dużo snu przede wszystkim. Nasze paliwo. Po kilka godzin na treningu, jak czasem to bywa na masie.
No właśnie o to chodzi, więc tutaj po prostu logika. Wchodzimy w okres mocnej logiki i musimy dozować odpowiednią kalorykę do wydatku energetycznego, tak? Nie może być zbyt duży wydatek energetyczny stosunkowo do spożywanego. I myślę, że to byłby ten klucz, czyli niezbyt duży deficyt kaloryczny, żebyśmy jednak byli w stanie wykonywać te treningi z dużym ciężarem, żeby ta intensywność była krótka, ale jednak na wysokim poziomie, żebyśmy mieli na to wszystko no, jednak siłę i energię, dużo snu, dobrej jakości jedzenie, żeby to się nie było przetworzone, żeby jednak te mikro i makroskładniki jednak nam dawały tą siłę.
I wtedy szukać produktów takie, które są duże objętościowo, niż typu na przykład baton proteinowy. On jest objętościowo taki malutki, a no ziemniaki na przykład, no to są, porównać te dwa produkty to zupełnie,
Mhm. Tak, tak. Mhm. Dokładnie, dokładnie taki batonik 200-300 kalorii i po 15 minutach już nawet nie pamiętasz, że go zjadłaś, a jednak jak zjesz taką pulę 200 gram ziemniaków, to jednak będziesz czuła, że to chyba nie redukcja.
a jest tak malutki. Ziemniak. I oczy się cieszą.
<laughs> Dokładnie, jeśli ktoś lubi coś bardziej słodkiego, a wtedy ma na pewno większą chęć na słodkie, to może wybrać sobie bataty.
Na przykład. I doprawić cynamonem, słodzikiem i ma super posiłeczek.
I zawsze. Tak. Ma super fajny posiłek, nawet i szejka może sobie zrobić w tej postaci, chociaż to znów byłby już trochę zmniejszona objętość, nie? Wtedy już szejki bardziej w okresie masowym, tak, że już tego jedzenia jest na tyle dużo, że ciężko nam gdzieś tam go przetransportować, więc wtedy bawimy się w szejki.
Tak, w szejku tak. Już on jest rozdrobniony, my już jakieś blendowanie, tak.
Tak. To co, reasumując, generalnie staramy się do wszystkiego podejść w sumie nawet mądrzej niż na masie, nie? No bo na masie nas stać na wiele błędów, na masie możemy trochę nawet krócej spać i gdzieś tam ten immunitet jeszcze posiadamy, a jednak redukcja jest stanem dość niebezpiecznym i musimy zważać na każdy krok, co robimy, na jakość snu, na długość snu.
Tak. Stopniowo, żeby to nie było agresywnie, ciach, kalorie, ty nagle idziesz, nie masz energii w ogóle, z ludźmi nie dasz rady rozmawiać.
Nie były dokładnie. Tak, tak.
To nie o to chodzi, tak.
Nie wolno zapominać, że jednak podejrzewam, że każdy, kto nas ogląda, większość z tych ludzi, którzy nas ogląda, to są osoby amatorskie, które po prostu przede wszystkim żyją swoim życiem, a przy okazji chcą poprawić swój stan zdrowia i sylwetki, więc przede wszystkim muszą utrzymać swoją energię, żeby nadal być jak najbardziej efektywny w domu, jak i w swoim zawodzie.
Mają pracę, rodzinę.
A nie jeszcze robić z siebie fit osobę, która <laughs> nie ma kompletnie dokładnie odzwierciedlenia w energii, a jest coraz słabszą osobą.
Tylko je, śpi i trenuje.
No. Mam nadzieję, że ten materiał Wam choć troszeczkę pomógł, jak ten plan treningowy ułożyć sobie w okresie masowym i w okresie redukcyjnym, ponieważ również masa musi być.
Coś pomógł.
Wiem, że to brzmi dla kobiet dość
Agresywnie.
agresywnie i dość odrzucająco, ale jednak chodzi o masę mięśniową. Jeśli chcecie mieć fajny poślad, to na deficycie kalorycznym go nie zrobicie, więc musi być delikatna nadwyżka kaloryczna, żeby jednak
Dał bodziec do porostu
do wzrostu. Dokładnie, więc robimy wszystko z głową, czy na masie, czy na redukcji. Wszystko stopniowo zwiększamy, zmniejszamy, tak jak zmniejszamy kalorykę wraz z objętością i intensywnością treningu, tak samo na masie zwiększamy stopniowo objętość pod kątem jedzenia, kaloryki, jak i obciążenia serii i powtórzeń. Dobra. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się, do następnego.
Dzięki. Hej.